Mamy przed sobą takie równanie. Jeżeli ktoś chce poćwiczyć takie typy zadań, bądź trudniejsze, odsyłam do filmu pod tytułem Przed maturą z matematyki, część druga. Umieszczam w tej chwili link do tego filmu. Gdyby ktoś przed maturą zobaczył ten film, na pewno by wiedział, że w takiej sytuacji należy przyrównać zawartości nawiasów do zera, czyli tutaj x plus trzy równa się zero, trójka na drugą stronę, czyli x równa się minus trzy, to jest jedno z rozwiązań. Tutaj w takim razie musi być x równa się minus siedem, a tutaj w takim razie x równa się plus jedenaście. I nas pytają o sumę tych rozwiązań. Jako sumę to je dodajemy. Minus trzy i minus siedem to jest już minus dziesięć. Plus jedenaście to jest plus jeden. Ta suma równa się jeden. Mamy taką odpowiedź do wyboru? Tak. Tutaj jest to odpowiedź C, bo przypomnę, że odpowiedzi mogą być przemieszane, ale na pewno ta suma wynosi jeden. Jeżeli przypadły Ci do gustu moje filmy, kliknij na czerwony odnośnik w prawym górnym rogu, a przejdziesz do mojej strony. Możesz tam otworzyć jedną z wielu matur. Klikając na treść dowolnego zadania otworzysz film ze szczegółowym rozwiązaniem. Znajdziesz tam także inne filmy na temat ostrosłupów, logarytmów i tak dalej.